Sprawdzimy dzisiaj kolejną grę. Tak, to jest sprawdzanie na żywo. Loopmancer. Grę, którą mam za darmo, więc nie muszę wydać pieniędzy. Nvidia ją jakoś mówiła, żebym sprawdził, bo jest... Ma, ma, ma ray tracing. E, trzysta osób, wydawca X U, to jest prawdopodobnie chińszczyzna. Tak, czyli kupując wspieramy reżim, który, no, co Chiny robią dobrego? No są, tak, można tanią produkcję tam przenieść i to się niedługo wszystkim odbije czkawką, jak najadą na Tajwan i nie będziemy mieć ani trochę procesorów pod ręką. Mm, więc mam to za darmo, gra normalnie kosztuje dziewięćdziesiąt złotych i to jest, uwaga, uwaga, roguelike akcji. Ciekawe, poleca Kaftan. Mi się wydaje, że to jest obleśna kupa z gatunku przerost formy nad treścią, ponieważ zajmuje dwanaście gigabajtów. Poklikajmy i zobaczmy. Działa na gruby boju, bo znajomi na tym grali. Ja nawet nie chciałem marnować miejsca. Gry zajmujące więcej niż dziesięć giga to są... Nawet więcej zajmuje niż Hades. A, i cat chat musi wrócić. Dziękuję, przepraszam, oczywiście. Yy, sobie przykładam w tym momencie ekran taki. Okej. Zobaczmy, że jest polski język na przykład. Czy Chińczycy wrzucili do translatora, więc tak, jak się sejwuje, nie można kopać w komputer. No i potwierdza się. Dam ciszej. Natomiast domyślamy się, mamy motyw pętli, pewnie umieramy, odradzamy się i tak dalej. Eee, grafika jest na najwyższym. Z tego co widziałem, tak mówię, przerost formy. To jest prawdopodobnie popularny silnik Unreal Engine. D L S S-a nie lubimy mieć kontrolę nad pikselami. N I S. Nie wiem, co to było nawet. Jest A M D, F S R i Low Latency ten. Aha, skalowanie jakieś inteligentne. Też nie lubimy takich cheatów. Mm, głośności są. Język. Mamy tak, język. A, jest normalny język i nienormalny, więc zostaniemy przy normalnym. Z audio jest tak samo. W sumie okej, zobaczymy, jak to się tak to ten twórcy oryginalni sobie e, umyślili. Tutorial włączony, zabijanie w złym tempie, grzeczny język. Nie chcemy tego. Pomijanie przerywników, e, klawiatura, kontroler i tak dalej. Skasujemy slot, zaczynamy to grać, albo wybierzemy ten.
No ach, dobra. Stajmy harda, bo wiadomo, o co chodzi. Włącz wszystko i patrz, jak się dwie korporacje biją sobie twoje karty. Bardzo dobre dla oko. Dobra, więc świat jest w potrzebie sanktuarium. Kiedyś wojna się skończyła. Imigranci, uchodźcy, korporacje. Wybrali Dragon City. Boże, to jest, to jest ten. Chińskie scenariusze postapoka... Kliknąłem caps locka i... No nic, dobra. Longxi Town. dwa tysiące czterdziesty szósty. Latające samochody. Samuraje z mieczami.
哟，子旭，可算赶在你前面了。
嗯，雷大夫，什么事情这么着急啊？
我给你送武器来了。
刚才在事务所不是已经给我了吗？
我觉得那还不够，你想想看，你五年前将卫龙送进监狱，如今他已经不再是当年的小混混，而是龙溪会的老大，肯定对你恨之入骨。今天又是他们帮会承办城隍出巡的大日子，一定有大量的喽啰维持秩序。你一会儿去调查他，他能好好配合吗？难免擦枪走火。
谢谢你，兄弟，费心了。
哪儿的话？今天龙溪镇这么热闹，满街的地摊小吃，我可要去享口福了。来，先将这个宝贝拿去。哥们儿，一定要小心啊！如果卫龙和他的人渣小弟不讲理的话，你知道该怎么做，不要犹豫。
哼，你不是不了解我的身手。
也是啊，总之小心。那我走了啊。
我见。
听说镇子里有一家卤煮，特别得劲儿。
Zaskoczył z budynku. Tak? Na wsadzie się chodzi. To jest gra dwa D. Tak? Mi się wydaje, że to jest podróbka Katany Zero. Przerost formy nad treścią gaming.
嗨，向子虚，我是这次案件的高级任务情报员莫娜，我会在这次行动中专门为你提供情报信息。
你好，莫娜，很高兴认识你。
刘信是我的直属上司，你和他破获过那么多知名的案件，这次能和你们一起合作，实在荣幸。
啊，你太客气了，
卫龙这会儿和小弟正在桥上看社火，从这里一路过去。
Jezu,
谢谢你。
没卫龙，我。
bełkot. Nawet szczerze mam to gdzieś. Fabuła jest tak strasznie nieodpowiednia. Tak. A, lewym się bije. Spacją się skacze. Wszystko jest w nieczytelnym dwa D. Tak, bo nie wiemy, co jest tłem, co nie jest tłem.
A, okej. Ach, to są zagadki. Gdzieś była podobna. Lecimy tak, postać tutaj. Uwaga, dużo osób tego nie kończy, mam nadzieję. Pa. Kurde, dawno nie jadłem Chińczyka. Proszę mnie przypominać o tym. Chińczyk jest teraz tak drogi, że szkoda gadać. Są linki z hakiem. I szczerze, najbardziej czytelna jest ta minimapka w lewym rogu. Tak, no bo... Terminale logistyczne. Możemy się w nich leczyć. Możemy wydawać kory. Możemy otwierać mapę i teleportować się do innego terminala. Tak się składa, że to jest pierwszy terminal. Teraz zobaczmy, co jest w tym G. Chyba leczonko jest za darmo. Zasoby. No, tylko mamy wszystko, więc nie możemy ten. Piękna animacja. Że gra na P S P byłaby fajna. Tak, no gra na komórkę trochę, nie no. Znaczy zaraz będzie walka i będzie krew, tak? To jest tak, że core gameplay widzieliśmy sto razy.
伟龙，
嗯，哼，哟，这不是向子虚大侦探吗？别来无恙啊，有何贵干呢？总不会是专门来看咱的社火的吧？
这位记者叫 Lisbeth，两天前失踪了。
长得不错吧？没亲眼见过，真是可惜了。你们几个见过吗？
老大，没看过。
听到了没？没别的事儿的话，你可以滚了。
他的同事们反映，他最后的采访对象是你。
我说你可以滚了。
你可能听到过风声，我们正在调查你几名手下参 与的 谋杀案。
Tragiczna prezentacja. Nie wiemy, kim oni są, po co oni żyją.
如果你不配合，我完全可 以立刻上报，然后拿着搜查令把你们查个底儿掉。
Bla, bla, bla.
那样你们一掷千金的城隍出巡，怕是要打水漂了。
去你妈的！敢跑到我的地盘上来威胁我！五年前的那笔账我都懒得跟你算。你以为你是谁？
你只是一个小小的侦探，你们几个还愣着干什么？放话出去，谁弄死他，我就奖他五十万。
干他丫的！牛逼呀！啊，你挂了。
A altem się robi uniczki, tak?
这你妈！
Prawie mi się strzela, mi się wydaje, że bez tego sobie poradzimy.
你个狗日！你个狗日的！
Overkill. Każda broń melee ma specjalny atak znany jako overkill. Uderza jej przeciwników w zasięgu wymaganym do combo limitu, by zaczarować overkill. Zraniony zresetuje limit. Da, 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 no trudno. Więc wiemy, tak, core gameplay prymitywny. Dodane są efekty graficzne, tak? To, to, nie, to nie jest tak, że ta grafika na coś wpływa. To mogła być gra dwa D w zupełności. Tylko podejrzewam, że w tym świecie nie jest to jakoś super drogie stworzenie takiej gry. I to jest co? Stacja, gdzie możemy się leczyć. Nie wiem, czemu się nie leczymy domyślnie, bo nic to nas nie kosztuje, tak? To powinno nas automatycznie leczyć, ale pewnie... I tu jest człowiek, który nam...
一个机器人，你怎么会认识我？
是半仿生半机器人，我叫冯克，黑市商人。我认识你们事务所的雷大夫。
你怎么认识雷大夫？
我在龙城华强北市场。
Dobra, nic nieważnego co powiem. Zobaczmy, dlaczego to jest...
一个机器。
Jezu, nie. A, dobra, tu kupujemy. Czyli tak działają elementy roguelite'owe. Tak? Możemy kupić krykieta, stamina locka, jaba. Szczerze nic nie rozumiem. I jakieś tam rifle. Bo strzelamy nawet nie wykorzystując celowania myszką. <laughs> Takie coś. Jest jakaś wykrywalność. Widzieliśmy, że było oczko ludzikowe.
你大爷的！
Wyrzutnia ostrzy. Czyli głównie widzę, rozwijamy te brońki, tak?
我操你牛逼呀！有兄弟倒下了，有兄弟挂了，倒了，我的手！
Zakładam, czy się to rozkręci. Czy... Nie zakładam. Zastanawiam się, czy się rozkręci.
狗子一摸鸡掰的了。
O, przespałem. Czy tu, tu pewnie giniemy i doświadczymy pierwszego loopa, tak?
刚才说什么来着？
Nie.
抓着你，打断你狗腿！
Czekaj jeszcze raz. Koty, psy, o. Rozumiem, dobra. Czyli to się stało. I teraz się podzieje pętla i jedziemy jeszcze raz. Dobra, super. Tak? Czyli cały czas gonimy tego Jacykowa, cyberjacykowa, jak ktoś to ujął tam na czacie. Bioniczni ninja. Oj. I budzimy się w tym swoim samochodzie elektrycznym. Halo? Śmierć i pętla. Gdy umierasz, Xiang Zishu obudzi się w swoim apartamencie i wszystko się zresetuje. Ale zostają mu wspomnienia. I używaj tego i super. Zmieni się mapa i ten wow, no jak to w roguelite.
子虚，抱歉打扰你休息，
Tutaj mamy ten dowody, Jawor, ściana Jaworskiego jest.
但真的有急事，睡醒了直接来趟事务所。
Super. To jest tak, ma być ray tracing. To jest ray tracing, odbijamy się tutaj w szybie. To my, myślicie? To jest prawdziwe odbicie? Wsiadamy do samochodu.
Kto ma tak wielkie mieszkanie? To jest ocieplanie wizerunku Chin. Tak? Pewnie tutaj ten Xi Jinping jest wspaniałym władcą, jest cyber, cyber Xi Jinping, pewnie jeszcze jest podtrzymywany przy życiu jakoś, nie? I tak dalej. Europa upadła, Stany to się pewnie już pozabijali pistoletami nawzajem i tak dalej. I żyją dobre Chiny. Hmm? A, i wstaliśmy tutaj, teraz jesteśmy gdzie? W sklepie? W szpitalu?
子虚，你终于来了，好久不见。现在过得还好吗？子虚，你 终 于来了。
Nie chce mi się z tobą gadać. Nie, to jest... Babka robi co? Intel Support. Aha. Wsparcie... Ten.
我可以在这儿待一年。
A winda co zrobi? Niestety jestem człowiekiem z dwuwymiaru, nie możemy tutaj wejść. <laughs> Tu jest dyrektor. Uwaga.
子虚，你来了，感谢你能回来处理这个案子。
您好，所长。
好久不见。
Przewijamy, dialogi nie mają sensu. Mi się wydaje, że ktoś, kto zna chiński, to może jakoś się połapie. Mi się wydaje, że to jest tak źle napisane, że szkoda gadać.
我的电池越来越不行了，隔两个小时就得充一次电。
嘿，子旭，你可算回来了。听说你要去龙溪镇平汤那儿最狠的黑社会，我给你丫 准备了个好东西，就算给你接风的礼物了。
Dobra, czyli dowiadujemy się teraz, o co chodzi. W sumie spoko.
快露两手试试。
Jakość angielskiego dubbingu, potem jest tragiczny.
子旭，哥们儿，你可想死我了。
雷大夫，好久不见。
Dobra. I możemy ulepszać Melunię. Nie mam pieniążków oczywiście, okej. Tak, czy... Weźmiemy jakąś cyberkatanę, cyberstamina loka i maczetę. Nie wiem, co lepsze, ale... Czy maczeta to będzie... To maczeta? Spoko, cyberkraków. I lecimy, dobra, czyli rozumiem, czyli... Okej, nie było takie złe, czyli dopiero to miało tak być, że nie wiemy, o co chodzi, bo dowiadujemy się, o co chodzi, kiedy giniemy.
Tak? Latająca kierownica. A werge, co to za gra? Loopmancer. Wspaniały hit e, indyko... Indyki. <laughs> e, roguelite'ów. Że lepiej brać Dead Cella. Absolutnie. Wydaje mi się, że jest dużo lepszych gier, które zajmują mniej niż dwanaście giga, kosztują mniej niż ten i nie mają przerostu formy nad treścią. Jak wydałeś dużo pieniędzy na kartę z R T X-em i chcesz pokazać mamie, że są fajne odbicia, to to jest jedna z tych gier, gdzie to jest wykorzystane w miarę. Aczkolwiek z uwagi na to, że to jest gra dwa D, to ciężko powiedzieć, czy są screen space'y. To można było wszystko zrobić pewnie na tym, na jakimś na Amidze, tak jakby był zdolny koder. Oj, czy możemy to przewinąć? Na, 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 nie chce mi się z tobą gadać. Na, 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 na. Tutaj się dowiadujemy, że ten...
你个狗日的！
A, czy ja muszę z nim bić? <laughs> W ogóle tak, sorry. To jakieś expy?
干他丫的！有人受伤了！
A, krew się leje.
走！
Ale w Noicie się lepiej leje. Co jest? Ile mam godzin wampirów? Niedużo, bo e, mam silną wolę. Short axe. Czy przedmiot... Czy to jest, to jest bardzo podobne do Dead Cellsów w sumie teraz widzę, bo widzicie, przedmioty się ulepszają. Tak? To są Dead Cellsy. To są zakamuflowane chińskie Dead Cellsy chyba. Bardziej. Mówiłem, że to jest Katana Zero, ale Katana Zero była liniowa. Czytelność mi się nie podoba. Animacja, widzicie, wbiega po schodach tak samo jak zbiega.
干他丫的！
Najlepsza akcja oczywiście na, na filmikach to jest najgorsza.
你们几个还愣着干什么？放话出去，谁弄死他，我就奖他五十万。
操你丫！打得好！老子的手！傻逼！
Chyba wystarczy trzymać, to będzie bił w nieskończoność, nie. To jest robot przyjaciel. I z tego co rozumiem stacja teleportacyjna. Nie wiem, co mi daje teleportacja.
他妈的！妈！
To są Dead Cellsy. Kurczę. Mamy Dead Cellsy w Chinach.
我操！有人倒了！倒了！我操！牛逼呀！打得真漂亮！
Chyba się zacięli na schodach. A?
操！打得妙啊！兄弟挂了！
Nawet kuleczki do nas lecą.
傻逼！爆炸！爆炸！
Jezu, strasznie to jest nieczytelne. Te filary zasłaniają wszystko. Teraz za osiemset możemy... Możemy kupić... A zobaczmy, jak się strzela w sumie. Ja, ja dam X-a. Bo nie używam tej broni palnej. No fajnie. <laughs> Aj. Możemy coś użyć. Możemy... O dobra, to jest totalnie... Dobra, to już widzę, to jest Dead Cellsowe. Widzicie? Możemy iść w staminę i możemy iść w ferocity. Trudne słowo, którego nie znam. I to zwiększy nam obrażenia. To są wybory z Dead Cellsów. Tylko Dead Cellsy są czytelniejsze, są na komórkach przede wszystkim. To jest bardzo dobry port komórkowy. I tak dalej. Dobra, czyli mamy to. Udało nam się rozwiązać zagadkę. Mamy, są Dead Cellsy komiks, e, chińskie Dead Cellsy z przekombinowaną grafiką, przekombinowaną ceną. Mam grę za darmo, więc o tyle chociaż
好疼！受死吧！放你妹！鸡巴的
pójdziemy tu i co?
我操！有人死！
W jednej...
向子虚，再你妈追过来，有你好果子吃！
Nie wiem, co on tam robi.
注意！
Ech. Szczerze, nieczytelność jest duża. Tak? I teraz możemy wrócić do od razu tego.
Czy ktoś kiedyś nie był zadowolony z mojej prezentacji? Nie wiem, bo nie czytam komentarzy na tubie, ale możesz powiedzieć zawsze. Dead of School pokazać. Zobaczę, czy takie coś mam. Tak? No i tak w kółko, tak? E, porównując, żeby na końcu była jeszcze jakaś mądra ta. E, jak wyłączymy to metodą Alt F cztery, która działa bardzo dobrze, chociaż... Okej. I tak, porównamy przede wszystkim wagowo z Dead Cellsami, które to Dead, one chyba trochę przytyły, bo było dużo aktualizacji. Gigabajt to jest dziesięć razy mniej, a jest czytelne, sympatyczne, można używać OpenGL Legacy, działa na komórce, na wszystkim. Um, nie ma wymagań, bo testowałem to chyba nawet na tym G P D Winie jeden, czyli A H A jest zoptymalizowaną grą. Gra, oj, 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 co się dzieje? Tryb normalny. Ma ładną animację początkową. Jest po polsku, dziękuję. Pa. Nie grałem dawno temu, ale czytelność dużo większa. Widzimy, jest ten roll, dwa rodzaje broni. To się dużo pozmieniało, tak? Eee, weźmiemy na przykład uczniowski łuk. Z kilka sposobów wyjścia. Jakie są te punkty teleportacyjne? Nie, no to super dynamika, widzicie to. Elegancka, czytelna. To jest bardzo ładna grafika tutaj. I to jest to, co mi się wydaje, chcieli grą Loopmancer Chińczycy odwzorować. To nie jest zła gra Loopmancer, tak? Absolutnie za darmo musicie sobie gdzieś sprawdzić, tak? Ale jeśli miałem powiedzieć z tego gatunku, to mo-, może wam się akurat znudziły już te, te... O, tu mamy ten sam nurt, o którym mówię, podnosimy bombę jako dodatek i zwój mocy, z którego wybierzemy to według naszego buildu. Możemy mieć brutalność, taktykę i przetrwanie. E, brutalność najważniejsza, tak? I tak się ten... Oj, e, żyje. Dobra, tym akcentem tniemy dla Ksentofona.